ZEW for Men wyprodukował szczotkę naturalną zrobioną z włosia dzika oraz z buku bieszczadzkiego. Dziś przedstawię Wam, jak z niej korzystać i żeby broda wyglądała i estetycznie, i świeżo. Po wcześniejszym umyciu brody mydłem ZEW for Men mamy tego kartacza, którym możemy wyczesać brodę w każdym kierunku. Przede wszystkim powinno się to zrobić powoli i delikatnie. Drugim etapem, który pomoże nam w tym, żeby broda, zarost wyglądał większy i miał większą objętość, co powoduje też ta szczotka, wyczesujemy wszystko do przodu. Ale jest to potrzebne z prostego powodu, żeby w drugą stronę cebulki też zaczęły pracować, a masaż skóry spowodował to, że zarost zacznie sprężynować i układać się naturalnie w swoim kierunku. Kiedy już to zrobiliśmy, odkładamy szczotkę na bok i modelujemy tylko i wyłącznie bryłę, którą mamy. I jesteśmy gotowi. Proste, łatwe, a szczególnie dla nas facetów najważniejsze, krótko i dobrze.